Wybierając drzewa ozdobne do małego ogrodu, zwracamy uwagę na ich walory estetyczne, takie jak interesujący pokrój, barwę i kształt kwiatów oraz liści. Bardzo ważny jest także rozmiar drzew, które nie powinny być zbyt duże i rozłożyste, żeby nie przytłaczały i nie zaciemniały ogrodu. Które gatunki spełniają te wymagania? Odpowiednie rośliny znajdziemy zarówno wśród drzew liściastych, jak i iglaków. Oto 7 wspaniałych drzew, które ozdobią mały ogród. Wierzba japońska całolistna Hakuro Nishiki. Wierzba japońska Hakuro Nishiki w formie piennej, czyli szczepiona na pniu, to doskonałe drzewko ozdobne do małego ogrodu. Ma interesujący pokrój o kulistej koronie oraz ciekawe zabarwienie. Pędy wybarwione są na brązowo-czerwony kolor. Liście na wiosnę przybierają biało-różowe barwy z zielonymi elementami, a następnie zmieniają kolor na biało-zielony. Roślina najlepiej prezentuje się na tle zieleni. Wierzba japońska wymaga przycinania i formowania korony. Dobrze rośnie, gdy ma dostęp do światła i przestrzeni. Jest wrażliwa na brak wody i składników pokarmowych w glebie. Ta miniaturowa wierzba szczepiona na pniu dostępna jest w handlu na podkładkach, których wysokość wynosi od pół metra do 1,70 m. Wysokość podkładki reguluje wysokość całego drzewka, dlatego możemy tutaj sami wybrać, jak wysoką roślinę chcemy mieć w ogrodzie. Cis pospolity. Cis pospolity występuje w formie niewysokiego drzewa lub krzewu. Rośnie bardzo powoli i dobrze znosi cięcie korygujące wzrost, dlatego jest doskonałym drzewem do małego ogrodu. Jako iglasta, zimozielona roślina stanowi ozdobę ogrodu także podczas zimy, gdy inne rośliny przechodzą stan spoczynku. Czerwone, okrągłe owoce dodatkowo ozdabiają gałązki i pięknie wyglądają na tle śniegu. Cis lubi wilgotne, żyzne gleby. Dobrze rośnie zarówno na słonecznych, jak i na cienistych stanowiskach. Trzmielina oskrzydlona. Ozdobą tej rośliny są oryginalne, czerwone owoce z pomarańczowymi osnówkami dojrzewające we wrześniu i w październiku oraz czerwone liście i korkowe pędy. Termin kwitnienia trzmieliny przypada na maj i czerwiec. Jesienią piękny, wybarwiony na czerwono krzew lub małe drzewko ozdobi i ożywi każdy ogród. Trzmielina oskrzydlona osiąga 2-3 metry wysokości. Jest odporna na zanieczyszczenie powietrza, wymarzanie oraz suszę, a to predysponuje ją do uprawy w miejskich ogrodach przydomowych. Preferuje gleby przewiewne i niezbyt suche. Lubi stanowiska słoneczne, ale stosunkowo dobrze toleruje także cień lub półcień. Przy dostępie do słońca liście ładnie się wybarwiają. Jarząb pospolity, czyli jarzębina.
Jarząb pospolity stanowi bardzo popularny, typowy element polskiego krajobrazu, dlatego nie powinno zabraknąć jej także w naszych ogrodach. Jarzębina owocuje od lipca do późnej jesieni. Dekoracyjne, okrągłe owoce mają czerwone, pomarańczowe lub żółte barwy. Jarzębina jest mrozoodporna i ma niewielkie wymagania glebowe. Preferuje jasne, słoneczne stanowiska. Jako drzewa do małego ogrodu warto polecić odmiany Fastigiata i Pendula. Jarząb pospolity Fastigiata tworzy wąskie, kolumnowe korony, nie zajmując dużo przestrzeni. Natomiast odmiana jarzębu Pendula ma ładnie zwisające pędy i dorasta zaledwie do 3 metrów wysokości. Lilak pospolity, czyli bez. Kwitnący na niebiesko, fioletowo, purpurowo, biało lub żółto, pięknie pachnący lilak pospolity był i nadal jest chętnie uprawiany w ogrodach. Roślina osiąga do 3 metrów wysokości i zazwyczaj jest rozłożysta. Niemniej jednak w małym ogrodzie może znaleźć miejsce np. przy ogrodzeniu. Bez kwitnie w maju, tworzy dekoracyjne, zebrane w wiechy kwiatostany. Kwitnienie jest bardzo obfite. Roślina preferuje żyzne, alkaliczne i wilgotne gleby. Może rosnąć w cieniu, ale najlepiej rozwija się i kwitnie na stanowiskach słonecznych. Cyprysik groszkowy Boulevard. To dekoracyjne, zimozielone drzewo iglaste osiąga niewielkie rozmiary. Dorasta do 2,5 metrów wysokości i charakteryzuje się bardzo powolnym tempem wzrostu. Zmieści się zatem w każdym małym ogrodzie. Cyprysik groszkowy Boulevard doskonale nadaje się do formowania. Igły mają srebrzysto-niebieską barwę, w okresie zimowym z odcieniem zielonym. Wymaga słonecznego lub półcienistego stanowiska. Roślina nie jest odporna na mróz i suszę, dlatego warto zapewnić jej stanowisko osłonięte. Najlepiej rośnie na glebach wilgotnych, żyznych i kwaśnych. Magnolia. Największą ozdobą magnolii są okazałe, piękne kwiaty występujące w różnych odcieniach różu, w kolorze białym, kremowym, a nawet żółtym. Drzewa osiągają od 2 do 5 metrów wysokości, dzięki czemu nadają się do małych ogrodów. Roślina najczęściej kwitnie od kwietnia do maja lub do początku czerwca. Niektóre odmiany zakwitają już w marcu. Magnolia lubi zaciszne i słoneczne stanowiska. W cieniu kwitnienie jest słabsze. Preferuje żyzne, próchnicze, przepuszczalne i lekko kwaśne gleby. Jest wrażliwa na brak składników pokarmowych i suszę. Starsze rośliny są mrozoodporne, ale młode okazy mogą przemarzać. Może któraś z wymienionych roślin zagości również w waszych ogrodach.